Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w trzecim odcinku z gry mm, Cargo Simulator. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku e, chciałbym zobaczyć, jak będzie wyglądała sprawa już z dwiema kasami. E, mamy dużo rachunków, wydaje mi się, że no za dużo nawet, jak na nas. Co my mamy tutaj? Czynsz za biuro, rachunki za prąd, wynagrodzenia pracowników, czynsz za biuro, rachunki za prąd i wynagrodzenia pracowników. Termin płatności dwa dni. To jest jeden dzień. Chłopie, nie denerwuj mnie już, dobra? Ja bym chciał kupić może, jeżeli coś się uda. Co to jest? Półka zaopatrzenia. Za dwieście, nie stać mnie na to. Wózek widłowy na stać. No to może kupimy w dzisiejszym odcinku. Yy, ale natomiast co ja chciałem jeszcze zamówić? Zakupić? Chciałem zakupić yy, M K i S K, jeżeli by się dało. Brakuje trzech dolarów. Oż ty synu. Mm. No to, e, no to M-kę zamówmy. Niech będzie. Zamów M-kę, u ciebie też wsadzę i będzie dobrze. A u ciebie L-ki? Dobra. No już widzę, że... Ten, a jak u ciebie te taśmy? dwadzieścia dziewięć, czterdzieści procent, dobra. Hej, Mietek, nie, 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 to jest moja kasa. Idź pan. Idź pan. Mówię do pana. Odejdź mi stąd. Dobra, bo to jest moja kasa, twoja jest tam obok. Pierwsza lepsza. No i otwieramy ten nasz, jak ten indun i sprawdzamy. I czekamy na więcej klientów. Widzisz, nawet do pierwszy, pierwszy klient do ciebie przyszedł. No i dupa. Jest to kruche. Dziękuję. Do widzenia. No teraz za mało klientów jest. <laughs> Nie no super tej. Naprawdę.
Okej. U ciebie się tam kończy ten, taśma? Okej. To jest niestety kruche. Yy, dziękuję. Jak to tam u ciebie już? osiem procent. Kruche również. osiem procent. U mnie nie ma nikogo. Okej. No jakoś teraz to lepiej idzie. trzy procent. Dobra, ja już ci to zrobię. To jest zwykłe. Dziękuję, dziękuję. Następny. Nie przechodź pan przeze mnie. Ej, dobra, zobaczmy tutaj te płatności. No i dupa. Czemu pani stoi tam? Zapraszam do mnie. Yy, może być taki, dobra. Dziękuję, do widzenia. Yy, dzień dobry. Powiedziałem coś do pana, żeby pan obciął włosy, no, a pan nie słucha mnie. Dziękuję, do widzenia. Kończą się naklejki. U kogo? U pana?
Dziękuję, do widzenia. Następny, a dobra. Yy, to już u pana wezmę taki. Dziękuję, do widzenia. Zapraszam. Kolejne osoby. Mietki. Niby za mało klientów cały czas jest. Przydałoby się jakieś tłumy. Ale zamknięte już, proszę pana. Bo ja tylko, żebym chciał otworzyć, to i tak już jest zamknięte. Proszę pana, zapraszam w dzień. Jutro. Pan znowu coś za późno przyszedł. Dobra, dobra. No i trzeba zatr- tutaj ten... Yy, zadzwonić po kierowcę. Tutaj tam nie możemy pójść. Ile jeszcze raz kosztowało? siedem tysięcy. Wzrost. Super. To to by nie można jeszcze kolejne dwa tutaj te kasy ogarnąć. trzy dni, trzy dni i trzy dni. Dobra, to na spokojnie. Mm, co ja chciałem? Yy, kończy się etykieta na lazie. No już się skończyła. A taśmę, uwaga, szkło. No i tego u niego nie sprawdzę na razie. Także no sorry. Yy, żeby pracownika zatrudnić potrzeba dwunasty le-, dwunasty level, ale żeby zakupić, yy, słuchajcie, yy, wózek widłowy potrzeba czterysta, czyli jeszcze trzeba trochę posiedzieć w tej grze. No to posiedzimy. To jest już trzeci odcinek z tej gry jak na razie. Mi się bardzo podoba ta gra, nie wiem jak państwu. Ja na pewno kupię wersję pełną. I się zastanawiam, czy to będzie już ostatni odcinek tej gry. Taka mała seria była. I nie wiadomo, czy dalej będzie. Czy państwu się również spodoba. Bo dzisiaj, czyli to jest poniedziałek trzydziestego czerwca, ja wtedy to nagrywam, to jeszcze się nie opublikował ten film. A dopiero się opublikuje o godzinie No, o, mm, znaczy nie o godzinie, to dopiero y, pierwszego kwietnia, nie? Nie kwietnia, tylko pierwszego y, lipca. Czyli to jest y, do godzina dwunasta. Także no sorry. A co teraz się opublikuje? No wiadomo, Parcel Simulator. No słuchajcie, trzeba kolejne odcinki na pewno nagrać. Tylko że ja teraz czasu nie będę miał, bo ja jadę sobie gdzieś tam se. Tylko znowu lokalizacji nie ma tych G P S-ów w Poznaniu, no super. A dwanaście minut temu, no to, to, no to coś zadziałało. Tylko co tu będzie? Co to jest? To jest siedem przez jeden, tak? Ej, Mietek. sześćset piętnaście to był czy sześćset dziesięć? Chyba sześćset dziesięć. No właśnie, siedem przez jeden. Przepraszam za takie pierdy, już gadam, pięćdziesiąt sześć minut zostało do przyjazdu. Yy, nie, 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 co ja gadam, to ma iść to. Dziękuję. Kruche. Dupa. Super. Rzucanie pudełkami. Rzucanie skrzyniami może uszkodzić ich zawartość. Jeśli skrzynia zostanie zbyt uszkodzona, straci gwiazdki, co oznacza mniej pieniędzy dla ciebie. Pff. Dziękuję, do widzenia. Pan tego nie widział wcale, wcale, wcale. Yy, dziękuję, do widzenia. Życzę panu niemiłego dnia. To weź tam, wrzuć może gdzieś tu na dół, bo nie wiadomo jak tu już ten dostawca zabiera te rzeczy. E, ale kruche u kogo? U niego czy u mnie? No u niego. No to za chwilę ci tam dołożę. To jest kruche? Nie. Dziękuję. Następny. Dziękuję. Następny.
Dobra, słuchajcie, kupmy ten y, wózek widłowy. Czemu nie? Czemu nie? I zobaczmy, jak to działa. Matko i córko. No i zobaczymy, czy paczki można na nim tutaj ogarniać. O, no można. Nie, no to mi się podoba. Dziękuję. Następny. Uwaga, bo się ciemno znowu robi. Yy, dziękuję. Aha, czyli tego dużego tutaj... Aha, można. Czyli jednak nie można. Nie no, można, tylko coś tam się przewaliło. O matko. No na pewno się zmieścisz. No. Się układa jakoś tak dziwnie. Yy, dzień dobry. Mm. Dziękuję, do widzenia. A bo już miejsca nie ma. Trwałość trzy, trwałość trzy, trwałość jeden. O matko. I co, nie ma miejsca. Ile kosztuje nowy regał? Półka, trzysta. Dziękuję.
No i trzeba tutaj ten delivery zamówić po dostawę. Halo, dostawa, Mietek, zapraszam. Czekamy na ciebie. Jest milion przesyłek. A co tu się kończy? Kończą się etykiety na razie. Aha, dobra. Kończą się etykiety na razie, dobra. No co za, co za chłop, no. <laughs> Wziął i szkło w ten wygasło. No jesteśmy na <laughs> minus pięć. Dobra, słuchajcie. Jeżeli się Państwu podobała ta gra, ta seria, no to będziemy kontynuować ją dalej. Tylko ja nie chcę właśnie robić tak nie, bez sensu długiej tej serii, bo nie wiadomo, czy Państwu się spodoba, czy nie. Natomiast jeżeli chcielibyście kolejne odcinki z tej gry, napiszcie komentarza, dajcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję, yy, czy tam subskrypcję, yy, a ja będę widział, że lubicie tą grę. No i będę nagrywał dalej. W takim razie dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Papa. I zostawcie łapki w górę, i zostawcie subskrypcję, i komentarz zostawcie, żeby zadać pytania. Ale to wszystko zależy do was. Należy, zależy. Obojętnie co dalej. Papa.